Suramina hamuje możliwość tworzenia się zakrzepów, gdzie teraz właśnie głośno jest o takich przypadkach. Jak również działa przeciwko niewłaściwej modyfikacji RNA i DNA. No to jest bardzo duża <laughs> dla mnie ciekawostka. Bardzo duża. Wiele osób już przychyla się do tej tezy. Między innymi sławna pani doktor wirusolog Judy Majkowicz. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie dzisiaj. Jak widzicie, jestem, nie przeszłam <laughs> z Rewy wpław, właściwie przepłynąć wpław na Hel nie chciałam. <laughs> Udało mi się dotrzeć z powrotem do domu, żeby Wam przekazywać takie jakieś ciekawe wiadomości dotyczące zdrowia i jakieś tam ciekawostki. Więc bardzo chciałam być z Wami z powrotem. Dzisiejszym tematem, który bym chciała poruszyć, to właśnie jest ten temat, czyli sosenka. A w szczególności igły sosny. Wiemy, że sosna to jest magiczne drzewo. Wśród Słowian była kojarzona z męstwem, symbol męstwa, życia, zwycięstwa. Według słowiańskich wierzeń ten właśnie władca i opiekun lasu, Boruta, zamieszkał sobie na sośnie czy w sośnie, <laughs> nie wiem jak to tam <laughs> te wierzenia przekazują, ale to sosna jest tym właśnie symbolem męstwa, życia i zwycięstwa. W tej mitologii, w wierzeniach słowiańskich również igiełki sosny często mówiono, żeby sobie włożyć do portfela, gdzie właśnie neutralizują i oczyszczają pieniądz <laughs> ze złej energii i właśnie te igiełki, żeby sobie umieszczać w swoich portfelach, również żeby stawać sobie w cieniu sosny, jeżeli mamy coś sobie do przemyślenia, coś chcemy, żeby coś nam pomogło w podejmowaniu naprawdę trudnych decyzji, to właśnie ustawiamy się w cieniu sosny, dumamy i ona pomaga podjąć nam trafne decyzje i dodaje nam pewności siebie. Również palimy sobie takie świeże igiełki w domu, też oczyszcza atmosferę całą wokół domu.
I przede wszystkim dużo posiada olejków eterycznych w sobie, żywiczych, taki zapach żywiczy. Wiadomo, sosna jest drzewem, który posiada bardzo dużo w sobie żywicy w igłach, w łodyżce, jak i w gałązce raczej, jak i w szyszkach swoich, tych młodych szczególnie, gdzie wcześniej w moich filmikach był syrop właśnie z tych i szyszek, i pędów młodych. Teraz to już są igiełki, właśnie to już jest młoda z igły, z młodej, które to taka duża igła rośnie z takiego właśnie czubka, z których robi się syrop i wychodzi właśnie rośnie taka duża igła z tych czubków, z których robimy syropek z majowych sosenek. Gałązki te, jeżeli sobie położymy gdzieś w domu, szczególnie obok routera Wi-Fi, czy koło jakichś komputerów, telewizorów, to jonizują ujemnie powietrze, więc też warto sobie je tak sobie trzymać w domu, świeżutkie, zerwane gałązki sosny. Teraz tak, ja przede wszystkim chciałabym zwrócić uwagę na igły, na igliwie. Jakie bardzo cenne jest właśnie to, co dała nam natura w tym właśnie drzewie iglastym, mianowicie te igiełki. Więc ja proponuję sobie robić, znaczy można na dwa sposoby robić napar z tych igiełek lub taką herbatkę na szybko, że tak powiem, bo właściwie to nic nie trzeba robić, tylko sobie, ja to zawsze sobie robię, bo one są młode, o, urywają się bardzo fajnie. No i sobie tak, nie wiem, parę tych igiełek, łyżkę, może dwie łyżki. No to tak tyle igiełek zalewam sobie wrzątkiem. Tu przyniosłam sobie wrzątek. I to jest sposób najprostszy zrobienia sobie herbatki z tych igieł. I na co działa taka herbatka? No jest rewelacyjna, rewelacyjnie działa na nasz organizm. Przede wszystkim zawiera bardzo dużo witaminy C. Taka filiżanka, nawet mniejsza, bo to już jest kubek, <laughs> prawda? Filiżanka tego właściwie naparu, ja zaraz powiem, jak się robi napar, to jest herbatka. Zawiera więcej witaminy C niż szklanka soku pomarańczowego, więc naprawdę <clears throat> jako ciekawostka, może nie każdy o tym wie, taka herbata z igieł sosny naprawdę dużo zawiera witaminy C i co w związku z tym?
Znaczy pomaga nam zwalczyć wszelkie infekcje wirusowe. No bardzo dobrze sprawdza się w różnych infekcjach wirusowych, przeciwwirusowo, w zapaleniu górnych dróg oddechowych. Przed wiekami ta herbatka już została spopularyzowana wśród na przykład na Syberii, wśród ludów Syberii, gdzie robiono sobie takie herbatki i walczono tą herbatką z infekcjami górnych dróg oddechowych. Rosjanie wykorzystywali taką herbatkę na ból zatok, neutralizowali kaszel, katar, jak również Indianie z Ameryki Północnej stosowali tą herbatkę na szkorbut, gdyż zawierała naprawdę bardzo dużo witaminy C, która działa przeciw wirusom. I takie igły sosny posiada sosna <laughs> cały rok. Cały rok posiada takie igły, więc tą witaminę C, którą mamy za darmo, którą dała nam natura, możemy wykorzystywać przez cały rok, więc pijmy na zdrowie takie herbatki. Naprawdę wszędzie jest u nas akurat sosna, więc nie ma problemu ze znalezieniem fajnych takich młodych igiełek sosny. Teraz jest najlepszy moment. To byłaby herbatka taka najprostsza. Teraz powiem o wywarze. Wywar już robi się dłużej, znaczy dłużej, no <laughs> też bardzo łatwo, tylko trzeba sobie odmierzyć już, no powiedzmy tam na oko, 50 gram takich igieł na litr wody. I gotujemy te igiełki w litrze wody około 10 minut. Później odstawiamy na 2 godziny, później odcedzamy i pijemy sobie taką herbatkę, taki wywar z tych igieł 3 razy dziennie po pół szklanki. Woda właśnie działa na te igiełki jako w pewnym sensie rozpuszczalnik, gdzie pod wpływem temperatury ciepła niektóre fitochemikalia, które znajdują się w tych igłach sosny, są usuwane właśnie do wody, tworząc ten właśnie korzystny dla nas napar czy wywar, herbatkę z tych igieł. Ja będę jeszcze robiła, po to przyniosłam tyle tych igiełek, ponieważ będę robiła sobie jeszcze olej sosnowy. Więc wykorzystam do tego te igiełki. Jak się robi olej sosnowy? Na pewno się Wam też również przyda taki olej, olejek, jak to tam można nazwać. Jest bardzo prosty do zrobienia. Ja jeszcze go nie robiłam, ale teraz jak te wirusy szaleją, to mówię, muszę sobie zrobić, a żeby sobie zrobić, to zrobię to przy Was, żebyście <laughs> Wy sobie też mogli zrobić, bo to jest bardzo tani olejek, gdzie po prostu surowiec znajdziecie wszędzie.
Więc najlepiej byłoby, ja tutaj nie chcę tu mielić przy Was, więc ja sobie tak drobno pokroję razem z tymi gałązkami, ale można równie dobrze w moździerzu lub w młynku zmielić sobie na drobniejsze takie kawałeczki. Razem z gałązką, gałązka jest młoda, widzicie, bardzo łatwo się tutaj tnie. Igiełki są też młode. To jest w ogóle, tak jak powiedziałam, młodziutka sosenka. Najlepiej właśnie takie urywać sobie takie gałązki z sosenek takich młodawych, żeby takie do, no, z młodszych takich, do 5 metrów, o może tak powiem, wysokości. Także, bo wiadomo, że sosna rośnie i rośnie. <laughs> Dobra, to robimy sobie taką krajankę albo mielimy. Bardzo pięknie pachnie żywiczą tak. I zasada jest taka, że tak troszeczkę upychamy. Tak samo jak zmielimy, to też upychamy. Nie ma co. O. Tu jest na przykład sama gałązka, bo do herbatki wrzuciłam. Widzicie, te igiełki się robią takie, nie wiem czy będzie widać, z zielonych. O, tu macie zieloną, a w kubeczku jest, nie wiem czy będzie widać, brązowe już. Więc jakieś tam właściwości puszczają sobie w tej herbatce. Ja już piłam taką herbatkę. W zasadzie jest taka, powiedzmy, bezsmakowa, ale właśnie czuć takie jakby aromaty sosny, lata. Naprawdę bardzo dobra jest do skonsumowania, <laughs> bo można sobie jeszcze dołożyć tam to, co chcemy. Pomarańcze, sok z cytryny, możemy sobie troszeczkę miodu, jak ktoś bardzo chce sobie dosłodzić. Ja nie słodzę, więc tym bardziej nie słodzę takich rzeczy jak herbatka sosnowa. Ale można na przykład dzieciom. Znaczy uważałabym tylko, jeżeli chodzi o kobiety w ciąży, kobiety karmiące, to już by musiały skonsultować z lekarzem, ale jednak coś tam te herbatki mają w sobie. Nie wiem, nie chcę polecać absolutnie kobietom w ciąży. Więc no jak to tam? No jeszcze trochę się zmieści. Co, całe zużyjemy? Może tak. A, dobra, jeszcze jedna gałązka.
No powiedzmy. O, prawie z czubkiem jest. A, trochę nakruszone, ale to jeszcze dorzucę. Dobra. I teraz, żeby te igiełki i te gałązki puściły trochę jakby więcej się wyekstrahowały, to tak skropię spirytusem. Tak, no niewiele, tu jest taki malutki kieliszeczek, no powiedzmy, że taki kieliszeczek, żeby puściło więcej tych dobrych składników dla nas, z tych igiełek, z tych gałązek. Czuję, że teraz bardzo pachnie. No. Dobra. I taką mieszankę, bo przyniosłam jeszcze olej, ale taką mieszankę na tym spirytusie, żeby to tak właśnie sobie postało, no tak kilka godzin. Kilka godzin, zanim zalejemy olejem. A olejem najlepiej oliwą z oliwek lub olejem, nie wiem, sezamowym, winogronowym, no jaki kto lubi. Ja mam oliwę z oliwek taką ekologiczną. I teraz oliwę z oliwek podgrzewamy do 60 stopni. I taką oliwą zalewamy sobie te gałązki, te igiełki i trzymamy sobie tak 14 dni w ciepłym, no może być też w ciepłym, chciałam powiedzieć w ciemnym miejscu. 2 tygodnie, no to tam wiadomo. Może być 2, może być i 3. Trzymamy sobie ten olejek. Ja na razie nie będę zalewała, bo pierwsze nie mam podgrzanej oliwy, a po drugie no sobie zaczekam kilka godzin, no wieczorem sobie zaleję i już będę miała, już będzie mi się macerować. I będę sobie czekała na ten olejek. Olejek sosnowy jest super, super jest, ponieważ dezynfekuje wszelkie potłuczenia. Co tam jeszcze? Nadaje się do różnych inhalacji, odpręża, nadaje się do kilka kropel, no właściwie więcej kropelek. Jak mamy taki słoik, to będziemy mogli sobie dysponować dużą ilością, <laughs> ale bez przesady oczywiście, żeby pachniało, do wanny, zrelaksować się przy takim olejku. Bo wszelkie napięcia wtedy nam opadają, jesteśmy zrelaksowani pod wpływem takiego olejku. Neutralizuje głównie grzyby, bakterie. Można dodać takiego olejku do prania, gdzie zneutralizuje nam nieraz tak pranie tak nieładnie pachnie taką stęchlizną, jakby to nazwać takim czymś. I właśnie jak dolejemy sobie tego olejku, to się wszystko zneutralizuje.
No i do inhalacji, no i głównie oczyszcza zatoki, minimalizuje katar, kaszel. No i naprawdę jest bardzo cennym olejkiem, który możemy sobie zrobić bardzo szybko i bardzo tanio sami. Nie musimy kupować. Tylko proponowałabym sobie takie gałązki zrywać z dala od różnych dróg, przejechać się, przejść na spacerek do jakiegoś pobliskiego lasu, tam gdzie nie ma dróg, linii wysokiego napięcia czy jakichś telefonicznych. Także proponowałabym sobie właśnie wtedy o pajączek idź sobie zerwać <laughs> takie gałązki. Spróbuję może tej herbatki. No, taka neutralna, no, bezsmakowa, że tak powiem. No dzieciom może to smakować jak woda, <laughs> ale naprawdę warto sobie taką zrobić. Ja sobie jeszcze zrobię ten wywar. Będę sobie go piła, bo to się pije przez 7 dni, czy 14 dni, 7 dni przerwy, coś takiego, żeby się uodpornić na te właśnie, dać sobie dużo witaminy C na wszelkie wirusy. Bo teraz powiem Wam właśnie o takiej ciekawostce, którą wyczytałam, bo przede wszystkim chciałabym, a propos tej ciekawostki, chciałam nakręcić ten filmik. Ciekawostka jest taka, że szukając sobie różnych, powiedzmy, ciekawostek a propos sosenki i takich różnych historii z nią związanych, natknęłam się na pewien artykuł z Gazety Warszawskiej, który mnie strasznie zaciekawił. Jeżeli będzie ktoś, bo linka nie mogę podać z wiadomych przyczyn, jeżeli będzie ktoś bardzo chciał sobie przeczytać cały ten artykuł, ja go tutaj troszeczkę tak nakreślę, o czym jest, ale przede wszystkim głównie sosenki dotyczy, ale gdyby ktoś chciał sobie pełny przeczytać, to jeszcze jest w internecie, mam nadzieję, że go nie zlikwidują szybko. Właśnie szerzy się taka wieść, pisze w tej gazecie warszawskiej, iż herbatka z igieł sosny może zapobiegać przenoszeniu się, jak tu powiedzieć, żeby nie powiedzieć, powiedzmy C19 będę <laughs> mówiła. I tam jest bardzo opisany taka jakby ciekawostka dotycząca tego, sama się zdziwiłam, ale No, warto sobie przeczytać, więc ciekawostka taka, że z tych, teraz co powiedzieć, zaszczypiorkowanych ludzi, którzy rozprzestrzeniają szkodliwe cząsteczki wokół siebie lub substancje na innych, jakby antidotum na to roznoszenie tych złych substancji i cząsteczek od tych ludzi zaszczypiorkowanych jest białko o nazwie suramina. Białko to właśnie przede wszystkim znajduje się właśnie w igłach sosny. Ta właśnie suramina hamuje możliwość tworzenia się zakrzepów, gdzie teraz właśnie głośno jest o takich przypadkach. Jak również działa przeciwko niewłaściwej modyfikacji RNA i DNA. No to jest bardzo duża <laughs> dla mnie ciekawostka. Bardzo duża. Wiele osób już przychyla się do tej tezy. Między innymi sławna pani doktor wirusolog Judy Majkowicz. Kto ogląda i interesuje się tym tematem, tymi szczypiorkami, to na pewno o tej pani słyszał. Więc chodzi o to, że ta suramina, ona już była bardzo dawno znana, lecz nikt nie wiedział, że coś takiego może istnieć w igłach sosny, tej naszej wszędobylskiej sosny, gdzie rośnie wszędzie. Więc jest doskonałym przeciwutleniaczem, co jest bardzo ważne, żeby nas chronić przed tymi wirusami, które teraz szaleją. Również działa na stany zapalne stawów, również na i różne depresje, na różne infekcje, jak już wcześniej wspomniałam. Co jeszcze jest wielką ciekawostką dla mnie i wielkim zaskoczeniem, takim wow, <laughs> że ten związek suramina również potrafi zapewnić nam i ochronić według tych ludzi, to nie są moje słowa, przed białkami tego C19 kolców, jak i cząsteczek, wiadomo, że wytwarzają kolce, jak i te białka, jak i cząsteczek całego tego C19.
Więc naprawdę jest to artykuł godny polecenia. Ja czytając go po prostu ze zdziwienia aż otwarłam oczy, że coś tak prostego, co dała natura, coś tak, co rośnie wszędzie, dała nam ochronę i tak cudowne lekarstwo przed tym C19. Drugim składnikiem, i tutaj też moje zaskoczenie, kurczę, bardzo ciekawy artykuł. Drugim takim składnikiem, który ważnym, który był już znany w medycynie naturalnej, u chińskiej, w chińskich ziołach, to jest kwas szikimowy. Wyizolować go można z anyżu gwieździstego, który oni mają pod dostatkiem, my nie. I oni właśnie z tego anyżu tą substancję, kwas szikimowy, wyizolowali i na wszelkie choroby układu oddechowego stosowali właśnie tą substancję. Więc u nas w laboratorium, znani również, można sobie poczytać właśnie w tym artykule, lekarze po prostu wzięli pod rozwagę te właśnie igiełki. I co się okazało? Okazało się, że w igłach sosny jest w 2/3 ilości, co w anyżu gwieździstym, właśnie tego kwasu szikimowego. Więc no, to jest naprawdę szok i można i robić sobie te herbatki, i robić sobie te napary i naprawdę jakby pomóc sobie w walce, wspomóc organizm przed tym, co teraz jest, co będzie na jesień, bo to wtedy będzie najgorzej. Więc tam, żeby w tych laboratoriach wyizolować ten kwas, potrzebne jest, my tego nie mamy, oni mają, więc takie ultradźwiękowe maszyny. U nas coś, co mogłoby się przydać w utworzeniu takiej herbatki, to jedynie mówią w tym artykule, że może być ekspres ciśnieniowy. Więc jeżeli sobie weźmiemy i zmielimy takie igiełki w młynku Takie ekspresy ciśnieniowe, ja też takie mam, co kawa i młynek jest w środku, ciśnieniowy on jest, ale no nie nadaje się, więc pomyślałam sobie, że jedynym sposobem na taki ekspres będzie taki ekspres, który jest takimi łyżeczkami, jakby łopatkami, takim pojemniczkiem, który się wkłada, zakręca i jest on ciśnieniowy. Tam się sypie kawę. No, w naszym przypadku byłyby zmielone te igły. Wsadzamy sobie do tego pojemniczka, ugniatamy i pod ciśnieniem robimy taką herbatkę tym ekspresem. No, uważam, że to jest genialne. Ja będę sobie taką herbatkę robiła. Mnie to nic nie kosztuje, a myślę, że mogłabym pomóc sobie i swojej rodzinie, spożywając takie herbatki 2-3 razy dziennie, właśnie najbardziej w tych okresach, w których szaleją te wirusy. No i właśnie to jest taki temat <laughs> i taka ciekawostka, że bardzo, bardzo chciałam Wam to przekazać. Jeżeli będziecie sobie chcieli przeczytać ten artykuł, to też polecam. Podam link, jeżeli ktoś będzie chciał. Sosna, jak wiemy, rośnie wszędzie. A skąd wzięła się pierwsza sosna? Zaraz Wam powiem. To z mitologii. Pewna nimfa zakochała się w stwórcy. Byli bardzo szczęśliwi, ale pojawił się kandydat inny, niejaki Boreasz, który bardzo zakochał się w nimfie, ale nimfa nie chciała za nic opuścić stwórcy. Więc Boreasz bardzo zły z takiego obrotu sprawy zepchnął nimfę w przepaść. Ta, spadając, obijała się, powiedzmy, o jakieś skarpy i na jednej z nich, obijając się, właśnie w tym miejscu <laughs> prawdopodobnie wyrosła sosna. <laughs> A że sosna ma tak dużo żywicy, to właśnie są łzy tej nimfy, która płacze za swoim ukochanym. <laughs> I taka to historia miłosna związana z sosną. <laughs> I może coś w tym jest, nie wiem. <laughs> Ale na pewno sosna to jest cudowny dar natury i pijmy sobie herbatki, róbmy sobie olejki, <laughs> relaksujmy się wśród sosen, przebywajmy wśród sosen, dużo spacerów do lasu Wam życzę i bądźmy zdrowi. <laughs> To tyle na dzisiaj. Korzystajmy z tego daru natury, jakim są sosna i jej igły, jak i różne i szyszki, i te pędy sosny, z których robi się syropki. Sosna jest cudownym drzewem. To tyle na dzisiaj. Trzymajcie się. Pa, pa!